To już jedenaście lat, odkąd miasto finansuje program In vitro. W tym roku rusza kolejna edycja wsparcia par, które zdecydowały się na leczenie niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego. Zainteresowanie programem od lat duże.
Tak, jest już duże zainteresowanie, praktycznie od początku roku. Telefony mieszkańców dzwonią tutaj do wydziału, pytają się, kiedy będzie nabór wniosków właśnie do naszego miejskiego programu zapłodnienia pozaustrojowego.
W najbliższą sobotę w Urzędzie Miasta odbędzie się spotkanie zainteresowanych dofinansowaniem do in vitro.
dwudziestego piątego lutego tutaj w Urzędzie Miasta Częstochowy w sobotę od godziny dziewiątej będzie nabór wniosków i wszyscy mieszkańcy Częstochowy chętni do uczestniczenia w programie mogą przyjść i taki wniosek złożyć osobiście.
A jaka jest wysokość dofinansowania tego programu?
Do każdej pary pięć tysięcy złotych do procedury. Oczywiście nie jest to całkowity koszt procedury, aczkolwiek to kliniki, które kwalifikują do udziału w programie, będą tam określać, jaki całkowity koszt będzie całej procedury in vitro. Z budżetu miasta, tak jak mówię, pięć tysięcy złotych do każdej pary. Środki finansowe nie są przekazywane mieszkańcom, tylko bezpośrednio na konto klinik, które będą realizować te procedury.